W karczmie Dolina Pstrąga rozpoczęto sezon wędkarski i grillowy. W zawodach wędkarskich wystartowało 14 osób. Na najlepszych wędkarzy czekały atrakcyjne nagrody, a po wędkowaniu każdy mógł zabrać swoją rybę do domu. Był to sposób na rodzinne spędzanie wolnego czasu.
Pomysł na to, żeby tu przyjechać, to w sumie chyba pasja rodzinna i dlatego lubimy łowić. Tak, ja już jedną rybę złapałam, tata złapał już trzy, także na razie jest wszystko dobrze.
Chociaż pogoda trochę pokrzyżowała plany organizatorom, nie brakowało chętnych, by spędzić czas na wolnym powietrzu. Szczególnie, że wokół malowniczo położonej karczmy atrakcji nie brakuje.
W zawodach bierze udział 14 osób, bodajże 15 już nawet. Mamy już wyniki dość spore osiągnięte, mamy ryby złowione o ponad 1,5 kg, są już sztuki takie. W sumie mamy złowionych już około 17-18 sztuk. W zawodach bierze, tak jak mówiłem, 14 osób. Pierwsze trzy miejsca mamy premiowane, nagroda specjalna za pierwsze miejsce mamy bon o wartości 150 zł do zrealizowania w karczmie Dolina Pstrąga. Mamy dwa stawy, mamy piękny rezerwat na skraju naszego miejsca, naszej placówki, czyli Doliny Pstrąga, rezerwat Słotwina. Znajdują się tam przepiękne rośliny, mamy czarnego bociana, jest co zwiedzać, jest co u nas skosztować, mamy wspaniałe dania w karcie, mamy grilla dziś uruchomionego, pogoda co prawda nie dopisuje, ale sezon się dopiero zaczął, także warto, zapraszamy skorzystać z naszej oferty.